Przewoźnicy sparaliżowali autostrady i drogi szybkiego ruchu. Protest rolników w gniewie. Spotkali się z Kołodziejczakiem. Siekierski spotkał się z sadownikami. Przewoźnicy całkowicie zablokowali w sobotę węzeł drogowy na skrzyżowaniu dróg krajowych 2 i 19 w Międzyrzecu Podlaskim. Protestujący zwracają uwagę na problemy branży transportowej. Blokada ma potrwać do czwartku. O rozpoczęciu protestu poinformowała Barbara Salczyńska-Pyrchla z policji w Białej Podlaskiej. Prezes Komitetu Obrony Przewoźników i Pracodawców Transportu Waldemar Jaszczur, który przewodniczy protestowi w Międzyrzecu Podlaskim, w rozmowie z dziennikarzami określił sytuację firm transportowych jako dramatyczną. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w pierwszym kwartale tego roku zbankrutowało 120 przewoźników, a 1400 firm jest w restrukturyzacji. Podczas spotkań z przedstawicielami obecnej władzy alarmowaliśmy, że w branży źle się dzieje i trzeba natychmiast działać. Niestety dotychczasowe nasze spotkania nie przyniosły rezultatu. Skoro wyczerpała się możliwość porozumienia na płaszczyźnie dialogu, to nie pozostało nam nic innego, jak tylko rozpocząć protest, powiedział Jaszczur w sobotę. Protestujący domagają się m.in. zmniejszenia składek ZUS-u dla przewoźników, dofinansowania do wymiany tachografów oraz zawieszenia działalności firm transportowych z kapitałem spoza Unii Europejskiej. Funkcjonariusze zaproponowali objazdy dla kierowców ciężarówek jadących z Siedlec. W innych częściach Polski drogi także zostały zablokowane. Kilkanaście ciężarówek w sobotę w ramach protestu przewoźników zblokowało prawy pas ruchu w kierunku Świnoujścia przy węźle Rzęśnica. Na trasie prowadzącej nad morze przed godziną 10 utworzył się prawie 7-kilometrowy zator. Od węzła Szczecin-Kijewo do węzła Rzęśnica ruch jest spowolniony, a co jakiś czas samochody muszą się zatrzymać. Obserwujemy zator na odcinku ponad 6 kilometrów, informował dyżurny punktu informacji drogowej w Szczecinie. Na autostradzie A6 pod Szczecinem protest rozpoczął się już o 7:30. Ciężarówki oznaczone banerami z napisem protest w sobotę rano wjechały przez węzeł Szczecin-Dąbie, gdzie autostrada i ekspresówka mają ten sam przebieg. Kolumna pojazdów zabezpieczana przez policję przejechała na znajdujący się kawałek dalej węzeł Rzęśnica, gdzie formalnie zgłoszone jest zgromadzenie. Na trasie prowadzącej w kierunku Goleniowa i Świnoujścia już po kilkunastu minutach protestu utworzył się ponad 2-kilometrowy zator. Organizatorem protestu jest Zachodniopomorskie Stowarzyszenie Przewoźników Drogowych. Zajmujemy tylko prawy pas, tylko oznakowane pojazdy. Stosujemy się do poleceń policji. Dziś ciężarówki nie mogą poruszać się po drogach, więc zjedziemy wtedy, gdy otrzymamy zgodę służb. Zgromadzenie jest zgłoszone do godziny 15. Chcemy opuścić autostradę około godziny 14, wyjaśniał Dariusz Matulewicz, prezes stowarzyszenia.
Podczas odprawy przed rozpoczęciem zgromadzenia Matulewicz instruował kilkunastu kierowców, by w czasie protestu nie pozostawali w pojazdach, nie blokowali pasa awaryjnego oraz ustawili lampy awaryjne na prawym pasie jezdni. Wszyscy protestujący noszą kamizelki odblaskowe. Między ciężarówkami stojącymi na prawym pasie są kilkudziesięciometrowe odstępy, aby w razie awarii lub kolizji można było łatwo usunąć unieruchomiony pojazd z drogi. Na ciężarówkach blokujących prawy pas przy węźle Rzęśnica pojawiły się banery z hasłami „Rząd debatuje, przewoźnik bankrutuje” i „Obietnice już były, gdzie efekty?”. Zachodniopomorscy przewoźnicy oraz branżowe organizacje z innych regionów Polski domagają się rządowego wsparcia dla transportowców. Ich postulaty obejmują obniżenie składek ZUS-u na 24 miesiące, wprowadzenie minimalnych stawek za usługi transportowe oraz zakaz rejestracji i działalności firm z kapitałem rosyjskim i białoruskim. Współpracujemy z rządem, ale efektów nie ma. Chcemy rozmawiać, podpisać porozumienie, powiedział Dariusz Matulewicz. Stowarzyszenie Przewoźników zapowiada, że jeśli postulaty transportowców nie zostaną spełnione, protesty na drogach mogą odbywać się w każdą sobotę wakacji. Zgłoszono już protest pod Szczecinem na 29 czerwca. Czas pokaże, czy znów zablokujemy drogę. Zgromadzenie jest zgłoszone, zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja, stwierdził Matulewicz. W czwartek w Gniewie w województwie pomorskim odbyła się konferencja farmera Pola Mocy – Zielona energia w rolnictwie i przetwórstwie spożywczym. Jednym z prelegentów tego dnia był Michał Kołodziejczak. Część rolników z regionu, dowiedziawszy się o wizycie wiceministra rolnictwa, postanowiła wykorzystać tę okazję do zaprotestowania przeciwko krajowej i unijnej polityce rolnej. Protest został zgłoszony kilka dni temu. Na miejscu w centrum Gniewu zebrało się kilkanaście ciągników oraz kilkunastu rolników z powiatów tczewskiego i starogardzkiego. Ich celem było przeprowadzenie rozmowy z ministrem Kołodziejczakiem. Wśród postulatów znalazły się te hasła, które towarzyszą protestującym od początku roku, między innymi sprzeciw wobec Zielonego Ładu oraz importu produktów rolnych spoza Unii. Na transparentach widniały takie hasła jak Ukraina nas zalewa, a rząd olewa, czy Nie pozwolimy, żeby Unia Europejska zniszczyła nasze dziedzictwo. Redaktor portalu Farmer był w czwartek na miejscu.
Dzień dobry farmerzy, widzę, że zebrało się już kilkanaście osób, także chyba możemy zaczynać. Jesteśmy dzisiaj w Gniewie, tutaj rozpoczyna się o godzinie 9 nasza konferencja Pola Mocy dotycząca zielonej energii w rolnictwie, transformacji energetycznej, bardzo ważnych tematów mających kolosalny wpływ na branżę rolniczą. Każdy o tym doskonale wie, że ceny energii wiele branży, w tym również naszą, dobijają.
W związku z tak ważnym tematem gościem konferencji jest wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak, a z kolei w związku z jego obecnością miejscowi rolnicy postanowili tutaj w Gniewie zademonstrować, żeby zwrócić uwagę na problemy, z jakimi się borykają. Zgodnie ze zgłoszeniem protestu pojawiło się tutaj 10 ciągników, część jest przyozdobiona, jak widać, flagami, na części są transparenty, do których sobie za chwilę przejdziemy. Hasła, jak za chwilę zobaczycie, są wiele mówiące, są ważne, zwracają uwagę na bardzo poważne problemy. Tutaj przykładowo nie pozwolimy, aby Unia Europejska zniszczyła nasze polskie dziedzictwo. Wiemy doskonale, do jakich to się problemów odnosi, do niszczenia branży rolniczej, która jest naszym bogactwem narodowym. Ukraina nas zalewa, rząd zlewa, wiadomo, import płodów rolnych czy przetworzonych płodów rolnych, produktów z nich pochodzących z Ukrainy. Bardzo przykra sytuacja, niestety doskonale wiemy, jak to ukraińskie zboże, jak Zielony Ład wpływa na branżę. Niestety też muszę powiedzieć, że nastroje na mieście niekoniecznie sprzyjają rolnikom. Spotkałem się już tutaj przed chwilą osobiście z niecenzuralnymi słowami, z sugestiami wzięcia się za robotę. Tego akurat warto posłuchać. Taki przerywnik, seria 8020 John Deere'a, zawsze w sercu ten dźwięk. Tak jak wspomniałem, nastroje na mieście niekoniecznie są pozytywne. Spotkałem się przed chwilą z niecenzuralnymi słowami, z sugestiami wzięcia się za robotę. Szkoda, że ludzie pracy rolnika niektórzy nie doceniają. Też należy tutaj przytoczyć hasło, które często pojawiało się na wcześniejszych wiosennych protestach. Głód, poczujesz rolnika, poszanujesz. Ono daje wiele do myślenia.
Minister Kołodziejczak obecny był na spotkaniu na zamku w Gniewie. W swoim przemówieniu mówił o kluczowej roli biogazowni rolniczych w zielonej transformacji, podkreślając ich znaczenie dla rozwoju branży rolnej. Minister zwrócił także uwagę na potrzebę większego wsparcia dla elektrowni wodnych, zaznaczając, że rząd będzie kontynuował działania na rzecz ich rozwoju. Po wystąpieniu oraz panelu dyskusyjnym, w którym brał udział Michał Kołodziejczak, wiceminister spotkał się z protestującymi rolnikami. Jeden z rolników zapytał, czy nie można przywrócić ceł na produkty z Ukrainy.
Czy nie da się wprowadzić z powrotem jakiś ceł, żeby ten tranzyt był nieopłacalny po prostu dla Ukraińców, żeby nasze zboże mogło być dalej sprzedawane tam, gdzie szło dotychczas?
No jest ogromny problem z tą sytuacją. Tak? Widzimy też politykę nie tylko Nie tylko tą, która tutaj jest lokalna, ale też globalna. Widzimy też, co dzieje się za granicą.
Ale pół roku temu mieliście tyle pomysłów na wszystko. Dlaczego przez te pół roku nic nie zrobiliście?
Proszę pana, nie dam sobie wmówić tego, że nic nie zostało zrobione. Zostało zrobione dużo.
Nie no, zrobił pan, bo...
Pan nie powiedział, że nic, tylko powiedział, że mieliście pomysły.
Zostało zrobione dużo i trzeba też widzieć, w jakiej jesteśmy rzeczywistości. Nie jest ona łatwa ani prosta. Ja nie będę tutaj udawał.
Ale wiedzieliście, na jaką rzeczywistość się godzicie, tak?
Ja jestem wiceministrem. Ja ze swoich zadań, to, co jest w moim dziale kompetencji, wywiązuję się w 100%.
Nie no, po prostu...
Ja nadzoruję, proszę pana, w Ministerstwie Rolnictwa 3 departamenty, w których wprowadzamy zmiany, w których wprowadzamy kontrolę w supermarketach, gdzie kontroluję to, co mogę. Wprowadzamy dobre zmiany także w KRUS-ie, który nadzoruję i to wcale nie są łatwe zmiany, bo zakusy różnych osób są różne, jeżeli chodzi o różne tutaj fragmenty tych działań. Powiem wam tylko, bo może to jest rzecz, której nie widać, tak? Ja nadzoruję w Ministerstwie Rolnictwa departament, który dopuszcza do Polski nawozy, obrót nawozami. Wiecie, 2 tygodnie temu zwróciła się firma, która do Polski o wprowadzenie nawozu, która wiecie, gdzie jest zarejestrowana? Pracownicy do tego doszli departamentu, który ja nadzoruję. W Rosji, w budynku i pod adresem, gdzie jest rosyjskie ABW zarejestrowane w Moskwie. Tak? I tu widzimy, jakie są też działania różnego rodzaju. Tak?
W dalszej części spotkania Kołodziejczak podkreślał, że stara się jak najlepiej reprezentować interesy rolników.
Jako minister, który ja reprezentuję was w 100% i staram się to robić. Ale jeżeli my nie doprowadzimy do tego, że wspólnie wystąpimy o te zmiany. Pan mówi o cenach i to jest numer jeden. Tylko tutaj trzeba wspólnym głosem mówić też i do firm, które handlują. Ja chcę być i staram się być tutaj takim mediatorem, pośrednikiem, nawet w ustalaniu kontraktów. Firmy, które opanowały polski rynek, muszą wiedzieć, że za polskim rolnikiem stoi też polskie Ministerstwo Rolnictwa.
Rolnicy mają odmienne zdanie na ten temat.
Pan dzielił rolników w ostatnim czasie, patrząc na pana wpisy na Twitterze niektóre, gdzie pan wrzuca rolników w Sejmie. Dobra, może się panu ta akcja nie podobać, a pan pisze, że idziemy drogą górników, że będziemy...
Nie, proszę pana. Proszę pana, rolnicy sami usunęli tego człowieka, który okupował Sejm ze swojego związku i byłem niestety, tutaj powiem, 2 tygodnie przed nimi mówiłem, że tam jest człowiek, z którym nie należy rozmawiać, bo tam nie ma celu,
A to pan mówił o sobie
A może dodać
żeby problem rozwiązać.
pewnie, tak?
Nie.
o kolejności się nie podobało panu ministrze.
Po prostu podajcie się do dymisji, jeżeli macie, mówicie od pół roku, że
Proszę pana,
Chciałbym, żeby pan się do tego odniósł, bo to jest
macie związane ręce, podajcie się do dymisji.
dobrze, niech pan przestanie. Ja politycznych tutaj wyprawek nie będę robił i nie będę z panem politycznie dyskutował.
Ale to jest prawda.
Ja bym chciał usłyszeć
To ja panu powiem tak. Jeżeli to jest, wiem, to jest to, co pan teraz powiedział, to jest bardzo skrótowe przedstawienie tego, co ja mówię. Nie możemy sobie pozwolić na to, i mówię to do was jako do rolników, jako ci, którzy nie chcą zmieniać i modernizować się do przodu. To, że Zielony Ład jest w dużej mierze programem, który też został zmieniony, ale tam jest jeszcze wiele do zmian, to jest jedno.
A na modernizację trzeba mieć pieniądze.
Ale chwilę, panowie, dajcie mi powiedzieć, bo to jest jedno. Udało się tutaj dużo zmienić, ale nie możemy też uchodzić za grupę, która mówi, będziemy się izolować od wszystkich, nie będziemy zmieniać, bo jesteśmy grupą, która uległa największej zmianie w ciągu ostatnich 20 lat. I tego
To jest też nietrafiony zarzut, bo lubimy się modernizować, nie?
i nie możemy mówić,
Musimy. Robimy to.
i nie możemy dzisiaj mówić, że my to nie będziemy nic robić, bo będziemy uchodzić za grupę, która po prostu jest, taką łatkę nam przyrobią, proszę pana, taką łatę nam przyrobią.
Ale tylko momencik, jeśli będzie panowie.
Minister Czesław Siekierski spotkał się z przedstawicielami sadowników z województwa mazowieckiego podczas uroczystości otwarcia przetwórni suszów owocowych Rajpol w Bielanach. W spotkaniu uczestniczył również przewodniczący Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi Mirosław Maliszewski. Sadownictwo jest bardzo ważnym sektorem polskiego rolnictwa. Nasz kraj jest największym producentem jabłek w Europie i trzecim na świecie. Polskie jabłka można znaleźć na półkach sklepowych w wielu krajach, nie tylko w Unii Europejskiej. Zainteresowanie importerów z różnych stron świata dynamicznie rośnie, powiedział minister Czesław Siekierski podczas uroczystości. Firma Rajpol jest liderem wśród grup producentów owoców w Polsce, działając od ponad 20 lat i licząc 170 udziałowców. Łączna powierzchnia ich sadów wynosi 1800 hektarów. Minister podkreślił, że sukces firmy Rajpol wynika z umiejętności udziałowców do porozumiewania się i współpracy. Warto podkreślić, jak wielka jest siła współdziałania, dlatego resort rolnictwa chce realizować wsparcie dla wszelkich form współdziałania rolników. Będziemy też zabiegać o nowe rynki zbytu, ale musimy pamiętać, że konkurencja jest duża, zaznaczył minister Siekierski. Szef resortu rolnictwa przypomniał, że ponad 40% żywności produkowanej w Polsce sprzedajemy poza granicami kraju. Minister Siekierski podkreślił, że mamy problem z nadmiernym napływem niektórych towarów rolnych z innych obszarów, czasami towarów dużo tańszych, ale niższej jakości, co dotyczy także owoców. Resort rolnictwa wzmacnia systemy kontroli związanej z jakością, mając świadomość, że żywność produkowana w Polsce spełnia najwyższe normy. Sadownicy dbają o wszystkie standardy jakości. Nowo otwarta suszarnia owoców Rajpol znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie obiektów do magazynowania, sortowania i pakowania owoców. Wyposażona jest w nowoczesną linię do obierania, cięcia, suszenia i pakowania suszu owocowego do opakowań zbiorczych i jednostkowych. Jest to kolejny krok w rozwoju grupy producentów Rajpol. Minister podziękował firmie za jej duży wkład w promocję polskiej żywności, zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym. Jabłka i chipsy z Rajpolu trafiają na rynek krajowy oraz na ponad 20 europejskich i światowych rynków. W ubiegłym tygodniu uświetniły także debatę podsumowującą dwudziestolecie akcesji polskiego rolnictwa do Unii, która odbywała się w Ministerstwie Rolnictwa, podkreślił Siekierski. Dodatkowo na kanale Ministerstwa Rolnictwa pojawił się kolejny odcinek podcastu, tym razem na temat agroturystyki w Polsce.
Szanowni Państwo, szczyt sezonu urlopowego już wkrótce. Wraz z zakończeniem roku szkolnego rozpoczną się wyjazdy dzieci na kolonie i obozy oraz rodzinne urlopy. Mam nadzieję, że dopisze Państwu pogoda. Niestety na nią nie mamy wpływu, ale na miejsce, w którym będziemy spędzać nasz urlop, już tak. Wśród licznych możliwości serdecznie polecam Państwu agroturystykę i turystykę wiejską. Sieć gospodarstw agroturystycznych szybko się rozwija i oferuje coraz wyższy poziom usług. Powstały liczne zagrody tematyczne, oferujące oprócz dobrze przygotowanych miejsc noclegowych także liczne atrakcje. Odpoczywając w tych ciekawych miejscach, możemy zapoznać się z tradycją, historią, kulturą i dziedzictwem kulinarnym regionu. Gospodarstwa agroturystyczne oferują ponadto różne możliwości aktywnego spędzania urlopu, takie jak spływy kajakowe, wycieczki rowerowe i piesze, naukę przyrządzania regionalnych potraw, czy też możliwość obserwacji pracy rolników. Często przy okazji takiego pobytu można także nawiązać kontakty, które owocują dłuższą znajomością, czasem nawet na lata. Tradycyjna polska gościnność, piękne otoczenie, bliskość natury, liczne atrakcje i wspaniała kuchnia. Czy trzeba czegoś więcej? Szanowni Państwo, często cudze chwalimy, a swojego nie znamy. Mamy piękne regiony, w których każdy na pewno znajdzie coś odpowiedniego dla siebie. Polska jest piękna. A to piękno w całej okazałości widać właśnie tam, w Polsce lokalnej, w Polsce pełnej uroczych wiosek i miasteczek. Tam życie płynie inaczej niż w wielkich aglomeracjach. Wystarczy na chwilę przystanąć i obserwować życie, które toczy się wokół nas. Na polu, w ogrodzie, w lesie, nad rzeką, morzem czy jeziorem. To wszystko mamy na wyciągnięcie ręki. Serdecznie zachęcam Państwa do spędzenia tegorocznego urlopu w gospodarstwie agroturystycznym. Jestem przekonany, że spędzony tam czas pozwoli na wzmocnienie więzi rodzinnych i wyciszenie się w otoczeniu wspaniałej przyrody i wiejskich krajobrazów. Życzę wszystkim dobrej pogody i udanego wypoczynku. Czesław Siekierski.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o proteście przewoźników. Czy popieracie ich postulaty, czy może macie dość blokowania publicznych dróg?
Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.